W dzisiejszym odcinku SVAŚ chciałbym opowiedzieć trochę o moich doświadczeniach z ostatnich miesięcy dotyczących szkoleń na temat środowiska regulacyjnego, na temat budowania środowiska kontroli w kontekście tego, że dostrzegam, ponieważ trochę ich wykonałem w ostatnim czasie, bardzo interesujący trend, mianowicie pewne zmęczenie materiału osób biorących udział w szkoleniach, zmęczenie cytowaniem przepisów. Bo generalnie, zresztą jak się czyta przepisy, to też można odnieść wrażenie, że ich redakcja również nie jest taka, jakiej mogliby na przykład oczekiwać ludzie compliance'u, no bo żeby stworzyć proces operacyjny dotyczący zabezpieczenia procesu biznesowego przed naruszeniem jakiejś normy prawnej, na przykład, nie wiem, procedura poznaj swojego klienta, weryfikacja obecności klienta na listach sankcyjnych, no to wymaga sporego przetworzenia materiału. I dopiero taki przetworzony materiał, który w uproszczeniu da się po prostu narysować jako schemat blokowy, <clears throat> nadaje się do tego, żeby opisać to w procedurach. Dlatego w kontekście operacjonizowania, chyba nie ma takiego słowa, operacyjnego przygotowania procedur do tego, aby stanowiły one zabezpieczenie przed naruszeniem jakiejś normy prawnej, czyli procedur służących zapewnieniu compliance, warto pójść takim modelem, który w ostatnim czasie najlepiej mi się sprawdza, zresztą od zawsze, ale ostatnio to ta potrzeba tego, aby go stosować, jest coraz większa. Przemożna, można by powiedzieć. Mianowicie najpierw czytamy przepisy, potem próbujemy przełożyć to, co jest napisane w tych przepisach, na proces, czyli schemat blokowy, jakiś proces decyzyjny, jakieś czynności niezbędne do tego, aby w związku z tymi decyzjami podjąć pewne kroki takiej należytej staranności, no bo wiadomo, że wszystkie podmioty gospodarcze funkcjonują w ramach standardu business judgment, więc nie oczekujemy cudów. Impossibilum nulla obligatio est, czyli nie można zobowiązać kogoś do rzeczy niemożliwej, ale możemy zbliżać się do ducha przepisu. No i dopiero jak sobie to narysujemy, no to wtedy już napisanie tego w procedurze jest sprawą dość prostą, zgodnie z inną łacińską paremią rem sibi verba sequentur, czyli jak trzymasz się tematu, słowa przyjdą same. Jeżeli wiesz, jeżeli widzisz to, co chcesz opowiedzieć, jeżeli widziałeś, no to łatwo możesz to opisać. Jeżeli nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić, No to ciężko będzie coś takiego opisać. To tak jakby ktoś nigdy w życiu nie widział kubka i starał się ten kubek opisać później słowami. Może być ciężko. No i z tym przesłaniem zostawiam Państwa. Życzę miłego popołudnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku SVAŚ, czyli subiektywnego vlogu audytora śledczego. Zapraszam również do subskrypcji, śledzenia, zapoznania się z materiałem dostępnym na SVAŚ-u i do zobaczenia w kolejnym odcinku.